No i mamy dzień czternasty. Dzisiejszy dzień już spędzam tylko w domu. Sił trochę brakuje. Po wczorajszym spacerze musiałem się chwileczkę położyć, ale teraz tak już mam, że nawet jak posiedzę dłużej przy komputerze, to poczuję taką potrzebę na chwilę się położenia. Głównie z powodu tętna, które zaczyna mi troszkę iść do góry, powoduje krótki oddech. Gdy się kładę, jakoś to troszkę przechodzi. Ogólnie ja w ogóle głodówki przechodzę troszkę ciężko w porównaniu z opisami, które czytam u innych osób, które albo mają tak ciężko, że się od razu poddają, a ci co jadą, to dosyć tacy uradowani jakimiś tam fajnymi stanami, można powiedzieć, zazdroszczę im. U mnie niestety zawsze się to wiąże z tym takimi jakimiś dyskomfortami. Co do mojego organizmu, działa, powiedzmy, ruszam się nie za szybko, powoli. Natomiast takich rzeczy, które mi towarzyszą, to od dwóch dni mi się bardzo wychładza organizm. Praktycznie do łóżka w tej chwili biorę termofor, żeby sobie rozgrzać stopy, żeby szybciej zasnąć, bo zanim się rozgrzeją, to jest długo trwa, a w ten sposób przynajmniej mam taki komfort, że od razu w nogi jest mi w miarę ciepło i później szybciej zasypiam. To też się prze-, przekłada na jakość snu. E, drugą taką rzecz, co zauważyłem, a nie wspomniałem wcześniej, e, poprawił mi się wzrok. Zazwyczaj muszę mrużyć troszkę oczy, żeby przeczytać mniejsze litery albo z jakiejś większej odległości, a ostatnio się przyłapałem na tym, że w ogóle tego nie mam, jest, jest w porządku. To już ostatnie wideo jakby z serii głodówka. Nakręcę jeszcze kilka filmików z wychodzenia z głodówki, bo dla mnie wychodzenie jest jedną z najważniejszych rzeczy w tym całym procesie. Dużo osób, nie wiem, rzuca się na jedzenie albo coś w tym stylu. Ci mądrzejsi oczywiście mają swoje procedury. Natomiast ja kiedyś się rzuciłem troszeczkę za szybko na duże ilości jedzenia i skończyło się to szesnastogodzinną walką z bólem nerek i stanami zapalnymi. Nigdy nie chcę więcej tego powtórzyć. Także po tamtej nauczce teraz dokładnie dbam o to, żeby nie przesadzić i powolutku. Że taka informacja. To urządzenie jest mało precyzyjne. Zanim sobie kupiłem tą zabawkę, zawsze oczywiście robię pomiary zwykłym ciśnieniomierzem i zaraz potem sprawdzam również tym i różnią się od siebie, także nie polegałbym za bardzo na nim, jeżeli chodzi o precyzję. Ogólnie wskazuje mniej więcej, co jest w organizmie, ale precyzyjnie, jak ktoś chce na tym polegać, to proponuję, żeby sobie kupił zwykły ciśnieniomierz.
Także do zobaczenia jutro w moim pierwszym dniu wychodzenia z głodówki i życzę wszystkim słońca na niebie.